Jana Nowickiego poznałem jakieś dziesięć lat temu w Częstochowie, jak przyjechał odwiedzić Muńka Staszczyka. Wtedy przeprowadzałem z nim wywiad i tak można powiedzieć, że między nami zaiskrzyło. A później jak Ania znalazła się w jego życiu, no to wiadomo, teatralne szlaki, więc spotykaliśmy się dość często. No i mogę powiedzieć jedną rzecz, że on zawsze kolosalne wrażenie na mnie robił swoją szczerością i swoją bezpretensjonalnością. Kilkakrotnie prosił mnie, jak siedzieliśmy razem z, do, z doktorem Baczewskim, żebyśmy przeszli na ty, ale ja nigdy nie, nie, no nie wyobrażałem sobie, że do Jana Nowickiego powiem Janek. Zawsze to był pan Jan. Wielki człowiek, wielki aktor, wspaniała osobowość.